Spotkałem panią Swietłanę pod ambasadę. My rozmawialiśmy przy pierwszej turze wyborów.
Tam już ponad 30 parę lat mieszkam na dwa kraje. Warszawa i Petersburg, więc i jedno i drugie to moje miejsca ojczyste. Ojciec był Polak, mama Rosjanka.
Jakie były reakcje znajomych, rodziny, jak panią zobaczyli?
I no, krótko mówiąc, byli dumni.
A, byli dumni właśnie.
Bardzo.
Też z kontekstu było, że pani właśnie w tym materiale głosowała, tak?
Mhm.
Wtedy się pani spieszyła, ale teraz właśnie jakby panią podpytać, bo pani, można powiedzieć, ma dwie tożsamości. Rosyjską i polską. I rozumiem, pani mieszka w dwóch miejscach, w Polsce i w Rosji, w Petersburgu.
No.
Jakby pani więcej opowiedziała o różnicach w mieszkaniu, w takiej codzienności. O czym by pani, na co by pani właśnie zwróciła uwagę najbardziej, jak pani przemieszcza się między tymi oboma miejscami?
W Warszawie mnie brakuje białych nocy, naprawdę.
A.
Tak mi brakuje, bo ja jestem przyzwyczajona, że jeszcze 11, 23, północ, jeszcze jasno, a już i słońce wstaje tam w pół do trzeciej, czyli mnie tego brakuje. Czyli ja nie mogę się latem, nie mogę się przyzwyczaić, że już ciemno wieczorem.
No ale to z kolei zimą jest właśnie...
No zimą inaczej. Zimą.
Zimą jest wtedy gorzej w Petersburgu.
Tak, ale ja już, no może byłam przyzwyczajona więc na zimę, ale właśnie ja mówię tak, no pan mówi, czego brakuje? No latem brakuje białych nocy.
Okej, rozumiem.
Ale też można wtedy pojechać do Szwecji, na przykład,
Aha.
jak nie do Rosji. No czego brakuje?
A co do jedzenia na przykład?
No może nie jestem bardzo wymagająca, więc no.
Okej. A na przykład ludzie, jak pani zauważa, jak się ludzie na co dzień zachowują, czy widzi pani jakieś różnice, że jakieś cechy są bardziej polskie, a jakieś cechy bardziej rosyjskie?
No nie lubię, wie pan co, ja nie lubię tak dzielić, no.
A, okej.
No nie wiem, no raczej nie. To tak samo jak w innych krajach. Zawsze można znaleźć i dobre rzeczy, i złe, i przepraszam, ale gówno też można spotkać wszędzie.
Mhm.
I to nie, mi się zdaje, że to nie zależy od narodowości, nie zależy od kraju, a tylko od tak, od wychowania, od zachowania człowieka. No i gdzie on się, nie wiem, gdzie on się porusza.
Mhm.
Moim zdaniem i w Polsce, ja w Polsce za tyle lat ani razu nie spotkałam
Jakiegoś złego stosunku do pani jako...
no coś takiego jak wy Ruscy, wy tam.
Mhm.
Tak samo w Polsce, tak samo w Rosji. No, też nie spotykam.
Też pani nie spotyka. Mhm.
No może ja w innym towarzystwie się obracam, ale
O, proszę mi powiedzieć właśnie.
nawet jak nieraz tam, że a, to no ty tam z Polski, czy ty tam, a wiesz, że moje tam babka, prababka, praprababka też z Polski, czy tam dziadek, czy pradziadek też z Polski.
Czyli takie pozytywne bardziej.
No, tak, to my też Polacy, ale tam gdzieś tam w odległości.
Mhm.
No, Nie, ja nie spotykałam, szczerze, ja nie spotykałam. Natomiast jak ktoś spotyka, no to sorry Winnetou, no kto co chce, ten to znajdzie, nie?
To przyciąga. A proszę powiedzieć, bo pewnie, no jak pani mówi, od wielu lat mieszka pani w Petersburgu, przynajmniej jedną nogą. Coś więcej o Polakach w Petersburgu, bo pewnie pani ma znajomych, może jakaś Polonia tam działa. Ja na ten temat bardzo mało wiem.
Polonia w Petersburgu, no teraz trudno powiedzieć, ale naprawdę zawsze była duża. No już nie będę długo opowiadać, ale piękna była książka Ludwika Bazylowa Polacy w Petersburgu. Więc tam można przeczytać i znaleźć naprawdę dużo ciekawych rzeczy. Tylko że można powiedzieć tak, Petersburg w ogóle był miastem wielonarodowym. Niemcy, Holendrzy, Polacy, no bo Polacy w XIX wieku, po wszystkich powstaniach, no to kto nie trafił na Syberię, no to z ciężkich warunków, tak samo jak teraz, no pojechali na wyspy pracować, to tak samo jechali do carskiej Rosji, no co, po co? Emigracja ekonomiczna. Bo nikt nie chciał iść na trudne kierunki. Górnictwo, politechnika i kolejarstwo. Jakby pan zobaczył stare spisy studentów z wieku XIX wieku, studentów Politechniki
W Petersburgu?
w Petersburgu, Akademia Górnicza i kolejarze, sami Polacy.
To Polacy właśnie.
Mało tego, rektor Politechniki to był Czeczot, z pochodzenia Polak.
Mhm.
Kierbieć, architekt, który budował mosty. Peretatkiewicz razem ze słynnym rosyjskim architektem Benoit budował domy.
Dobrze, to jest, pewnie tutaj można wymienić wiele osób.
Wielu osób.
To jest historia, ale czy ich potomkowie mieszkają w Petersburgu?
I no rewolucja dużo zmieniła, więc
A, więc to trudno.
to, co przeżyła Rosja za ostatnie 100-150 lat, to
Duże generalnie zmiany, tak?
duże zmiany.
A teraz jaka to jest Polonia? Jacy to są ludzie? Pani utrzymuje pewnie kontakty do tej pory.
No teraz mniej, ale kiedyś, jak jeszcze moja córka była mała i jak my się wychowywaliśmy, no to naprawdę i takie spotkania rodzinne, i dzieci, wymiana między rodzinami, Polska, Rosja, to też było. I dzieci nasze jeździli na różne na zawody i z koncertami. No naprawdę życie się toczyło. I spotkanie takie integracyjne. No niestety ostatnie 3 lata trochę plus COVID trochę zmieniło tą sytuację całą.
Mhm.
Ale kiedyś było nieźle.
Czyli też Polaków może być mniej, albo że mogą wyjechać, szczególnie tacy jak studenci, wiadomo, tak.
Może być mniej. Tak, no.
Aha.
Bardzo dużo, bardzo dużo wyjechało.
I to pani też zauważa wśród swoich znajomych.
Tak.
Aha. A proszę mi powiedzieć, czym się pani zajmuje na co dzień? Mi już pani powiedziała wcześniej, ale to jest, myślę, bardzo taki ciekawy temat.
No ja jestem ekspertem oddziału sztuki, więc Sztuka nie zna granic.
Aha.
Także wyceniam, oceniam, szukam, badam. Na jakieś inne przedmioty to znajduję historyczne i archiwalne dokumenty. I to mi się udaje, bo ja dużo pracuję w rosyjskich archiwach, bo właśnie w rosyjskich archiwach, ponieważ część Polski to była częścią Rosji, no to wszystkie archiwa przemieszczali się gdzie?
I to jest...
Do stolicy, czyli do Sankt Petersburga.
Aha. A czy tutaj jest ta właśnie sztuka z tego okresu? Gdzieś tam na rynku prywatnym, czy nie wiem, muzealnym?
No, sztuka można znaleźć, co prawda mało, raczej dokumenty archiwalne.
Aha, dokumenty archiwalne.
Mhm.
I to jest zawód, którym pani się zajmuje i w Rosji, i w Polsce? Tak?
W całym świecie.
Aha.
Także
I no proszę powiedzieć coś o tym rynku więcej, czy jak ten rynek się zmienia, czy rosyjski rynek to dużo jest na przykład dzieł zagranicznych, polskich, czy to bardziej te rosyjskie? No ja wiem, pewnie to trudno tak podsumować, ale w skrócie,
trudno. W skrócie, sztuka. Polska sztuka będzie najdroższa w Polsce, francuska będzie najdroższa we Francji, amerykańska w Stanach, czyli na przykład każdy ceni swoją, natomiast tylko, że i kolekcjonerzy, i marszandzi, nieważne gdzie, ale szukają po całym świecie, bo nieraz wędrówki tych dzieł sztuki w związku z rewolucją, wojną, różne okoliczności, nieraz można znaleźć w takich miejscach, o których nigdy w życiu bym nie pomyślał.
bo każdy ceni swoją.
I nieraz znajdujemy dzieło sztuki, nie wiem, w Chinach, co tam robi rosyjski tam obraz, czy polski. No, los.
A kto jest najbardziej zainteresowany na takim rynku? Czy to bardziej prywatne kolekcje, państwowe, czy...
To jeszcze na 3 godziny opowiadań mamy trochę czasu.
No tak, <laughs> no mamy trochę czasu. Pani kiedy ma pociąg? Do...
Jutro.
<laughs> No proszę bardzo.
No, jeżeli muzeum ma fundusz, no to muzea zainteresowani. Jeżeli, no oczywiście, że prywatny kolekcjoner to trochę więcej ma i jest bystrzejszy niż muzea, bo muzeum trochę tak wolniej.
Wolniej.
No, marszandzi, no,
A jakie są różnice między rynkiem sztuki rosyjskim a polskim? No może wiadomo, pewnie jest inny wielkość, bo Rosja jest większa, ale jak pani by tak ogólnie, jakie tendencje są na rynku?
zmieniają się jak każdy rynek. Góra, dół, góra, dół.
No proszę coś powiedzieć więcej.
Raz, no teraz w ogóle taka, no, na starych Na starych majstrów to może trochę rynek upadł, natomiast impresjoniści no to bardziej w cenie. Trochę upadł rynek sztuki współczesnej.
W Rosji.
W ogóle w świecie.
Aha.
W ogóle w świecie.
Więc to są podobne tendencje, tak?
To podobne tendencje. To ja w ogóle wszystkie kraje już jest tak zintegrowane między sobą, że trudno to określić, więc to sytuacja na rynku ogólna jest taka, no taka, średnia.
Globalizacja. Mhm. Aha, rozumiem.
Czyli nie wiadomo, po prostu na razie nie wiadomo, w którym kierunku pójdzie.
Aha, czyli jest takie spowolnienie pewne.
Takie zacisze, powiedziałabym, zacisze.
Aha. Aha.
W każdej.
A jakim rodzajem sztuki pani sama najbardziej się interesuje i czy może pani coś też kolekcjonuje?
Już nic nie kolekcjonuję, mi się nie chce.
Za dużo tego wszystkiego wokół.
Nie, nie za dużo, tylko no, za dużo też za dużo oglądam. No zbieram niektóre obrazy, które tak cieszą oko, wiszą u mnie w domu. Ja lubię porcelanę trochę, to też się znam na sztuki zdobniczej, no. Takie zbieractwo, no. Nie powiem, że oj, biegam, nie wiem, tam za...
Nie. Ale to nie trzeba. Proszę mi powiedzieć, jak to po prostu u pani wygląda.
No. Nie no. Po prostu tak, lubię dobre rzeczy, o. Tak, żeby na nich jeszcze można za jakiś czas było zarobić.
Mhm. Ale to pani pewnie ma jakieś przeczucia, rozumiem. A jakby pani poleciła, albo powiedziała, jakie pani najbardziej lubi muzea, czy to w Petersburgu, czy w Moskwie, które są ciekawe uwagi?
No w Petersburgu, sam Petersburg to muzeum pod otwartym niebem.
Aha.
Także każdy, zaczynając od Ermitaża i kończąc Muzeum Stieglitza, Muzeum Faberże, Carskie Sioło, Pawłowsk, Puszkin.
A czy często pani tam bywa? Teraz, czy...
No śledzę jak jakieś dobre wystawy, no to staram <clears throat> się oczywiście zobaczyć. We Francji to uwielbiam Muzeum d'Orsay. Moim zdaniem, no Centrum Pompidou też. To moim zdaniem to lepiej niż Louvre.
Aha.
Louvre to już takie obowiązkowo, no trzeba, ale jakby wybierać to Muzeum d'Orsay.
A w Moskwie, w porównaniu Moskwy do Petersburga pod tym względem? Oferty sztuki, muzeów, zainteresowania ludzi.
Trzeciakowka, Muzeum Puszkina, no trochę takie mieszane uczucie. Nie.
Dlaczego?
No, za dużo kopii.
A,
No, ale w pozytywnym sensie, no. Nie jest to, wybierając pomiędzy Ermitażem a Muzeum Puszkina, wolę Ermitaż. Nie, co prawda, no, nie wiem dlaczego. No, Trzeciakowka chyba bardziej mi odpowiada. Rumiancewski, Bachruszyna, nie, no Moskwa to też
dużo tego pod tym względem.
wszystko, nie zdąży wszystko zobaczyć.
A jeżeli wracając do porównań Petersburg, Moskwa, ale odchodząc od sztuki, jak się pani tutaj czuje? Czy ludzie trochę inaczej się zachowują? Mówi się o takim pędzie w Moskwie.
Lubię Petersburg, spokojniejszy.
Czy nie za dobrze się pani tutaj czuje, czy...
No, tak sobie.
Aha. Ale nie wraca pani dzisiaj, żeby na szybko?
Nie, nie, nie. No, mam trochę spraw do załatwienia. Także nie, jeszcze posiedzę do jutra.
No dobrze, to życzę pani miłego pobytu w Moskwie. <laughs> I może do zobaczenia w Petersburgu następnym razem.
Może.